Sięgające swymi początkami roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego Muzeum Historyczne Miasta Krakowa w czternastu oddziałach gromadzi dzieła sztuki, zabytki kultury materialnej, dokumenty i świadectwa ikonograficzne związane z dziejami miasta. Wystawy ukazują jedynie fragment muzealnych zasobów, stanowiących prawdziwą skarbnicę historyczną i artystyczną, ważną zarówno dla ludzi nauki, jak i dla wszystkich pozostających pod urokiem przeszłości. W dwa tysiące dziewiątym roku Muzeum Historyczne Miasta Krakowa przystąpiło do opracowania koncepcji projektu digitalizacji i udostępnienia zbiorów z wykorzystaniem współfinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Rok później Zarząd Województwa Małopolskiego podjął uchwałę w sprawie dofinansowania projektu Udostępnienie i digitalizacja zbiorów dwa D w Muzeum Historycznym Miasta Krakowa. Realizację projektu przewidziano na lata dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące trzynaście.
Nasz projekt nosi nazwę Udostępnienie i digitalizacja zbiorów dwa D, zbiorów graficznych, teatraliów i zbiorów fotograficznych. To są zbiory bardzo bogate i bardzo cenne. Dlaczego dwa D? dwa D, czyli zbiory dwuwymiarowe, zbiory płaskie.
I to było pierwsze kryterium, czyli obiekty płaskie i w przypadku naszej kolekcji teatraliów obiekty na papierze. Ale kryterium, które zdeterminowało naszą digitalizację ze względów technicznych, znakomicie wstrzeliło się w naszą wartość kolekcji.
Do projektu wybrano w pierwszej kolejności szereg obiektów związanych z dziejami miasta. Należą do nich cenne i atrakcyjne zbiory fotograficzne, takie jak fotografie wielkoformatowe przedstawiające zabytki Krakowa i jego mieszkańców autorstwa Walerego Rzewuskiego i Ignacego Kriegera oraz negatywy Henryka Hermanowicza, ukazujące, jak zmieniało się miasto w okresie powojennym.
Już od kilkunastu lat przygotowywaliśmy kopie cyfrowe odbitek fotograficznych na własną rękę, ale one w dużym stopniu nie spełniają standardów, jakie są współcześnie w związku z rozwojem sprzętu, technologii. Również skanowane były klisze szklane, które mamy w zbiorach. Natomiast część zbiorów w ogóle nie mogła dotychczas być skanowana, nie miała odwzorowań cyfrowych ze względu na brak odpowiedniego sprzętu.
W naszym muzeum w ramach projektu została stworzona pracownia digitalizacji.
Została zaprojektowana i wyposażona w sprzęt najwyższej klasy. Są to skanery, oprogramowanie graficzne, oprogramowanie kalibracyjne, stacje graficzne, źródła światła referencyjnego, system sprężonego powietrza i urządzenia antystatyczne, a także repozytorium i cała baza informatyczna.
Dlatego teraz w pierwszej kolejności do digitalizacji zostały wybrane te zbiory, do których dotychczas nie mogliśmy skanować, czyli wielkoformatowe odbitki fotograficzne oraz negatywy na błonach fotograficznych.
Do zbioru włączono zabytki ikonograficzne, głównie grafiki i rysunki dokumentujące stan zabudowy miasta w przeszłości. Osobną grupę stanowią dawne plany miasta i terenów przedmiejskich o dużej wartości dokumentacyjnej. Są wśród nich szesnastowieczne panoramy Krakowa, późniejsze, przede wszystkim dziewiętnastowieczne, widoki najważniejszych budowli i ich wnętrz, plany, przerysy detali architektonicznych i rzeźb. Osobną grupę stanowią dawne plany miasta i terenów przedmiejskich o dużej wartości dokumentacyjnej. Najobszerniejszy i najbardziej wartościowy jest zbiór widoków Krakowa i jego okolic z kolekcji Józefa Friedleina, księgarza, wydawcy, bibliofila i kolekcjonera, zasłużonego prezydenta Krakowa.
Do digitalizacji wybrane są obiekty najstarsze, te, które są najbardziej narażone na uszkodzenie bądź zniszczenie z uwagi na materiał, na którym zostały utrwalone, bądź na zastosowaną technikę. Bo trzeba pamiętać o tym, że papier ulega zniszczeniu, zwłaszcza papier zły, złego gatunku może się kruszyć, może ulegać zniszczeniu. Także kreska, ołówek może blaknąć pod wpływem światła, pod wpływem czynników zewnętrznych.
Ostatnią grupę digitalizowanych obiektów stanowią zbiory teatralne dotyczące dziewiętnasto- i dwudziestowiecznego Teatru Krakowskiego. Znajdują się wśród nich kolekcja fotografii aktorskiej, a także zdjęcia dokumentujące najważniejsze osiągnięcia sceny krakowskiej tego okresu. Cenną część zbiorów stanowią prace wybitnych polskich scenografów, między innymi Stanisława Wyspiańskiego, Karola Frycza, Józefa Szajny, Tadeusza Kantora, Jerzego Skarżyńskiego, Krystyny Zachwatowicz.
Materiał, który wybraliśmy do digitalizacji, znajdował się w naszych magazynach, w magazynie fotografii i w magazynie zbiorów głównych. W związku z powyższym należało według określonych list, które wcześniej wyabstrahowaliśmy z kolekcji, wybrać te obiekty. Naturalnie był to długotrwały proces, ponieważ z ogromnej ilości kilkudziesięciu tysięcy eksponatów musieliśmy wybrać te najlepsze.
Z naszego punktu widzenia przygotowanie materiałów do digitalizacji to z jednej strony Przygotowanie ich do przekazania do pracowni, gdzie są skanowane, czyli odpowiednie opakowanie, przygotowanie spisów, ale równie ważne jest ich opracowanie, żeby do skanów dołączyć informacje, do skanów, które później będą umieszczone na platformie cyfrowej w internecie. W związku z tym przeprowadzamy również reinwentaryzację, czyli opracowujemy te zbiory, weryfikujemy dane, przeprowadzamy datacje, próbujemy zidentyfikować osoby, które są przedstawione na zdjęciach, żeby informacje zawarte później w opisach były jak najdokładniejsze.
Takie odwzorowanie cyfrowe musi odzwierciedlać cechy fizyczne danego artefaktu, danego przedmiotu. Jest to między innymi jego fizyczność, czyli kształt, rozmiar, struktura, cechy geometryczne, a przede wszystkim barwę, tonalność i skalę szarości.
Dzięki tworzonej równolegle wirtualnej bazie danych zwanej cyfrowym tezaurusem, użytkownicy internetu już w dwa tysiące trzynastym roku będą mieli bezpłatny dostęp do wszystkich opracowanych w projekcie obiektów.
Internet daje możliwość, daje dodatkowe pole publikowania informacji o zbiorach. Zarówno wizerunku, czyli tego zdjęcia, które powstaje w wyniku skanu, jak i informacji, która towarzyszy każdemu obiektowi. Większość muzeów światowych udostępnia swoje zbiory online. My także z tego korzystamy na co dzień.
Także z punktu widzenia muzealników jest ważnym, żeby obiekty digitalizowane zostały zapisane cyfrowo i przez to były bardziej dostępne, a jednocześnie tym samym były zabezpieczone przed zniszczeniem, bo przecież zdarza się, że tak bardzo strzeżone zbiory muzealne ulegają zniszczeniu. Tymczasem zapis cyfrowy pozwala na przetrwanie, jak długo zobaczymy. Ale wydaje się, że na teraz jest to jedyny i najlepszy sposób zabezpieczania zbiorów.
Jest też ważne, że jest to taka przyszłościowa inwestycja, ponieważ nasze zbiory ciągle się rozrastają i wśród nowych nabytków jest też bardzo wiele negatywów na błonach, w związku z czym one również niedługo trafią do digitalizacji.
Na pewno wzbudzą one większe zainteresowanie, kiedy będzie można je zobaczyć online, niż wtedy, kiedy są zamknięte w magazynach muzealnych i tylko okazjonalnie pokazywane na wystawach czy jakichś interesujących przeglądach eksponatów.
Upowszechnianie zbiorów, ich promocja, pokazywanie właśnie szerokiej publiczności jest misją muzeum, więc internet jak najbardziej jest tutaj naszym sprzymierzeńcem.
Projekt realizuje europejską politykę promującą równość szans rozwoju i dostępu. Wykorzystanie digitalizacji zasobów muzealnych, a następnie ich udostępnienie szerokiemu gronu internautów wpisuje się w kanoniczną zasadę współczesnego muzealnictwa – powszechność dostępu do zbiorów.